Yeah.
Zostawcie subka w... <laughs> Zostawcie suba. Tak. Suba zostawcie, bo jak nie, to, to będę zły bardzo. Okej. No to tak. Dzisiaj sobie zagramy jedną gierkę, bo mi się nie chce więcej grać gierek. Więc zagramy sobie jedną gierkę solo. Kończymy odcinek. Proszę, Dynamike. Wiecie, jak dodać miniaturkę, bo ja nie. Właśnie szukałem sposobu, bo umiem robić już miniaturki. Teraz potrzebuję yy, wstawić moją miniaturkę. Aha. Aha, jakby... Czy ja umarłem? Tak, umarłem. Jako dziesiąty. Ale dobra, tego nie było, to się wytnie, to się, to się wytnie. Mm. Też mi się nie chce tego montować, ale... Ale to się wytnie, okej? Tak się zawsze mówi, ale ja, ja nigdy tego nie wycinam, bo, bo obczaiłem program do montowania jakoś wczoraj, wczoraj, więc no troszkę słabo. Troszkę z opóźnieniem o jakieś osiem miesięcy. Na moim głównym kanale nie gram z osiem miesięcy. O kurde, no dawaj tą Rosę. Pyk. No Jezu, no co z tą Rosą nie tak? Trafić jej nie mogę! No co jest ze mną nie tak? No w końcu! Ja jej trafić nie mogłem po prostu. Ja. Nie, dobra, bo bym umarł. A nie umarłem na szczęście. Dobra, jak, jak już wygramy gierkę, to ten odcinek się skończy. Czyli jak nie wygram gierki, to ten odcinek będzie trwał tyle, że po prostu nie wiem, jak nigdy. Dobra. Wielkie starcie. Nie no, to już na stówkę powinienem wygrać. dwanaście par cubów. No, ona ma cztery, Jezu. Nic mi nie zrobi. Tymi czterema par cubesami. Ja ją na jednego strzała mam. A może na dwa? <laughs> No, łatwo. No to kończymy odcinek.